Przywódca K R L D Kim Dzong Un oficjalnie mianował szefa państwa i najwyższego dowódcę po raz pierwszy. Konstytucja Korei Północnej została odpowiednio zmieniona. Eksperci, z którymi rozmawiał Freenews, zauważyli, że Kim Jong-un od dawna pragnie uzyskać tytuł głowy państwa i sprawić, że polityka będzie mniej zmilitaryzowana i bardziej skoncentrowana na gospodarce i negocjacjach międzynarodowych. Zgodnie ze zaktualizowaną wersją podstawowego prawa kraju opublikowanego przez portal Naenara, Kim, jako przewodniczący Rady Państwa K R L D, jest obecnie wysokim przedstawicielem wszystkich Koreańczyków i najwyższym dowódcą armii K R L D. Cudzysłów. Wcześniej konstytucja określała pozycję Kim Jong-un jako najwyższego przywódcę, który dowodzi całą potęgą militarną kraju. Oficjalnie szef państwa był przewodniczącym Prezydium Najwyższego Zgromadzenia Ludowego K R L D. Teraz ten post jest w posiadaniu jednego z najbliższych współpracowników Kim Jong-un, He Fren-he. Jak zauważył korespondent B B C Alistair Coleman, w rzeczywistości K R L D nie ma żywego przywódcy. Jak wcześniej rządził kraj Kim Il-sung i Kim Jong-il mają tytuły wiecznych przywódców. W nowej wersji konstytucji Korea Północna jest nadal nazywana energią jądrową. W ciągu ostatnich dwóch lat K R L D po raz pierwszy przeprowadziła szeroko zakrojone rozmowy z Koreą Południową i Stanami Zjednoczonymi. W czerwcu Donald Trump został pierwszym prezydentem U S A, który odwiedził Koreę Północną w strefie zdemilitaryzowanej.